Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Mam dziś bardzo ciekawą pracę, ponieważ tłumaczę kolejny tomik wierszy Hassanala Abdullaha, poety bengalskiego, którego już znacie z poprzedniej jego publikacji w moim tłumaczeniu Pod cienkimi warstwami światła. Tym razem tłumaczę kolejny tomik z wierszami, które dają, bardzo dają do myślenia i są bardzo bliskie człowiekowi, który, który chce żyć w miłości, w spokoju, a jego dusza teraz po prostu krwawi, płacze, obserwując czasy, w jakich przyszło nam żyć. Przeczytam Wam dzisiaj wiersz, który dopiero co przetłumaczyłam, pod tytułem Czas w sprzedaży. Sprzedam teraz czas w obniżonej cenie. Weź butelkę albo dwie. Będziesz go potrzebować latem, a także w mroźne, wietrzne, zimowe dni. Możesz go trochę wmieszać przed dodaniem cukru do herbaty. Czasem wiem, cytryna może być zbyt gorzka dla ciebie i mnie. Możesz go długo przechowywać w szufladzie. Postarzenie czasu doda mu wiele walorów, jak w przypadku rzadkich perfum lub starego wina. Używanie go sprawi, że będziesz młodą i sprawną. Nigdy nie znajdziesz czasu tak tanio i tak dostępnie, jak w ofercie. Przynajmniej weź małą butelkę. Jak oswojony zwierzak zawsze podąży za tobą i nie zapomni cię pocałować.